Nieraz żałuję, że dawno temu już dobrze opanowałem język angielski. Dzisiaj jest wtorek, szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nieraz żałuję, że dawno temu już dobrze opanowałem język angielski. W dzisiejszym wpisie chciałbym rozwiązać kilka wątpliwości w sprawie swoich wyjątkowych okoliczności. Zauważyłem, że na Reddicie pojawiło się nieporozumienie w sprawie moich wyjątkowych okoliczności. W rzeczywistości czternaście lat temu już osiągnąłem poziom stopień Celsjusza pierwszy rok w języku angielskim, ale nieraz żałuję, że dawno temu już dobrze opanowałem ten język, ponieważ nie tylko nie udało mi się spełnić amerykańskiego snu, ale też ze względu na to, że język ten jest powszechnie zrozumiały w dwóch specjalnych regionach administracyjnych Chin i najbardziej wysuniętym na zachód państwie U E, z którymi byłem zmuszony mieć niechciane skojarzenia ze względu na swoje wyjątkowe okoliczności rodzinne. W ciągu ostatnich kilkunastu lat przebyłem ciężką drogę i nauczyłem się z doświadczenia, że osiągnięcie biegłości w języku angielskim nie do końca może powodować moje płynne dołączenie do społeczeństwa amerykańskiego lub brytyjskiego. Wręcz przeciwnie, nauka tego języka okazała się powodować niechciane skojarzenia z niepożądanymi przeze mnie społecznościami z Azji Południowo-Wschodniej i tak dalej, z którymi nie chcę mieć nic do czynienia. Dlatego obecnie staram się w miarę możliwości unikać posługiwania się tym językiem. Cieszę się, że podczas moich polskojęzycznych rozmów w zdecydowanej większości przypadków moi rozmówcy i moje rozmówczynie właśnie pochodzą z Polski. Chyba oznacza to, że język polski mógłby filtrować niepożądane przeze mnie kręgi kulturowe. W przeciwieństwie do tego, co czuję wobec języka angielskiego, mam dobre przeczucie, że osiągnięcie biegłości w języku polskim sprawiłoby, żebym płynnie dołączył do społeczeństwa polskiego i odłączył się od niepożądanych przeze mnie kultur jednocześnie, ponieważ z ogromną przyjemnością zasymilowałbym się z polską kulturą, którą uważam za jedyną w swoim rodzaju.